Startuje i ruszyły. No, troszeczkę tam się Fugaz zachwiał, zachwiał po starcie, a na prowadzenie wychodzi Zireael. Zireael przy wewnętrznej Marvelous Stam. Blisko jest Tajfun, także Lavi. No, tam wszystko się tasuje. Teraz, teraz Marvelous Stam. Nie, znowu na prowadzenie wychodzi Zireael. Zireael, Marvelous Stam na trzeciej pozycji Tajfun. Na czwartym miejscu Lavi, piąty Big Bang, szósty Fairmaster, siódmy Caresser, ósmy Fugaz, dziewiąty Przystojny Kaźmierz i stawkę zamyka Limlight. Wciąż prowadzi Zireael. Zireael na drugim miejscu razem Marvelous Stam oraz e, Tajfun. I za moment wyjście na prostą finiszową. Wyprowadza Zireael i próbuje uciekać środkiem toru Tajfun. Marvelous Stam także finiszuje Lavi, ale wciąż, wciąż Zireael, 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 trzysta metrów do celownika, tam pogoń okropna, Fugaz finiszuje, finiszuje Tajfun. Walka do samego końca. Przystojny Kaźmierz nagle się objawił i to przystojny Kaźmierz wygrywa gonitwę. Na drugim miejscu prawdopodobnie e, Zireael.